Jest chyba jeszcze jeden wyżej, ale ja go sfotografuję. I przed nami po prawej stronie Młynica, wieża widokowa na Świeradów i okolice. Ale ja nie idę na Młynicę, tylko dzisiaj idę na Czerniawską Kopę i zobaczyć jeszcze Czarny Potok. Także zapraszam do oglądania. Prosto jedziemy, idziemy, biegniemy na Czerniawa Zdrój. Natomiast ja skręcam tu w lewo, w czarny szlak. I tym czarnym szlakiem będę szedł sobie właśnie najpierw w stronę Czarnego Potoku. No i bzdura, bo czarny szlak jest tutaj, popatrzcie, na tym kątowniku metalowym i tutaj na drzewie też było, więc tędy idę, a nie... Zasugerowałem się trochę ludźmi, że oni też tam idą. Nie popatrzyłem, a czarny szlak jest właśnie w tą stronę. Tu jest jakaś mapa, więc może na mapie będzie zaznaczony Czarny Potok. Widzimy już Świeradów i Dolina Czarnego Potoku. No właśnie. Gdzieś jestem tu i gdzieś chcę dostać się gdzieś tu. Tu jest Czerniawska Kopa. O, nie jest zaznaczone. Będziemy szukać. W międzyczasie tam po prawej stronie naprawdę były piękne widoki, a ja wchodzę do lasu. I tutaj w tym miejscu zaczyna się kilka ścieżek, więc będę się trzymał tej asfaltowej. A mam nadzieję, że się nie zgubię. A jest tutaj oznaczenie u góry na drzewie czarny szlak. I zaraz przy wyjściu od Świeradowa trzeba było nieźle dać pod górę. Tam było takie wysokie podejście, strome podejście. No a tu z kolei jest ostro w dół, więc idzie się szybko. Nie wiem, czy widzicie, jest właśnie Czerniawska Kopa. Wystaje, widać ją, ale GoPro nie zawsze, znaczy nie zawsze, przy tej ogniskowej nie jest w stanie wam tego pokazać. I aż się prosi, żeby wziąć tutaj rower i rowerkiem sobie śmignąć, ale ja go zapomniałem <laughs> zabrać, w związku z czym but pozostał, albo raczej dwa. I tu jest jakiś znak. Wieża widokowa Czerniawska Kopa 3 km, nie aż tak daleko. I tu uwaga, piesi.
Czyli jestem na ścieżce rowerowej. No i 3 km wychodzi dlatego, że słuchajcie, jestem gdzieś tu. Prawy róg. Idziemy na dół i potem jeszcze na dół. A jakbyśmy chcieli iść na kopę, to musimy jakoś iść tędy, bo po przekątnej raczej nie będzie się dało. I idąc tym czarnym szlakiem, będę chciał się spotkać z zielonym szlakiem i później dosłownie, nie wiem, 500 metrów dalej powinien być wodospad Czarny Potok. Jest fantastyczna pogoda, słuchajcie, w sam raz do spaceru. W nocy rano lało jak cholera, w związku z czym jest tutaj takie wilgotne to powietrze, taki chłód czuć, a i jest słoneczko, wiatr minimalny, więc naprawdę fajne warunki do spacerowania. Dochodzę do rozdroża, ale nie widzę nigdzie zielonego szlaku. Kolejne rozdroże, ale idę w prawo. Tam jest Stóg Izerski, zielony szlak. I przede mną jakiś most. W sumie mogłem iść tą ścieżką w prawo. One by się chyba połączyły. A znajdziecie. Jest chyba jeszcze jeden wyżej, ale ja go sfotografuję i pójdę wyżej. Dobra, chyba jest ok. Mamy zdjęcie. Widzicie, potok bardzo fajny, ale to nie jest ten czarny potok, czarny wodospad. Wodospad na Czarnym Potoku, czyli teoretycznie coś jeszcze jest wyżej, więc idę wyżej, bo mi się z mapą nie zgadza, słuchajcie. Więc może zaraz będzie coś ciekawszego. Co to było? Kto mi powie, kto napisze w komentarzu? Jakaś chatka, słuchajcie, może jakieś lody tu sprzedawali. Coś, jakąś lemoniadę, ale niestety było, minęło. Tymczasem idę dalej do góry. No dosyć spora ta chata była. Roboty budowlane. Chyba nie roboty budowlane, tylko już rozbiórka totalna. Trzy drogi. Prawa, środkowa i lewa. Chyba tu w lewo, nie? Tu jest jakaś tama.
Popatrzcie. Najpierw były kamyki, a później poszedł beton. Ja idę jeszcze wyżej. Właśnie trzeba iść, bo na moim GPS-ie pojawia się naprawdę dosyć duża niebieska plama, co by świadczyło o tym, że tam będzie jakieś skupisko wody i będzie ten wodospad. Także zaraz może coś ciekawego będzie. Tej mapki, ale to taka raczej mapka rowerowa. Czy my jesteśmy gdzieś zaznaczeni? Powinniśmy gdzieś być. No gdzieś tu, słuchajcie. Ale nie wiem, ja nie widzę. Także idziemy tutaj dalej nad ten wodospad, a potem chciałbym zobaczyć Czerniawską Kopę. No i tu już taka droga pełna kamieni, więc trzeba uważać. To spiętrzenie wody, co mapa pokazuje, czyli tutaj zaraz powinien być ten wodospad. No bo to nie jest wodospad. Ale dochodzę do kolejnego mostu i ja tu nic nie widzę. Zaraz, a może ja źle patrzę? Patrzcie tu. To są od drugiej strony, nie? Czyli to jest ten wodospad. Dobra, minąłem go. Czyli wygląda na to, że to jest to, tylko od drugiej strony. Trzeba tam jakoś wejść, zejść. Ale nie, to był ten wcześniejszy, bo ten ma dwa kółka. Nie wiem, czy tutaj są te kółka. Woda się jakby górą przelewa, a nie tymi kółkami. Czyli najprawdopodobniej ten wcześniejszy to był ten wodospad. Czekajcie, zobaczę to z przodu. Tak wygląda z przodu. Jak oni to zdjęcie zrobili w tym prospekcie, to nie wiem. No ale tutaj nie da się zrobić zdjęcia. To zaraz zobaczę. Się tam w ogóle rozlokować, słuchajcie, nie mam statywu. A statyw pod tytułem kamień jest niemożliwy. Więc schodzę do tego wcześniejszego. Czyli wygląda na to, że to jest to, ale tu musiało być naprawdę w cholerę wody, żeby to przepływało tymi dziurami, nie? No i pytanie, skąd zostało zrobione zdjęcie? Ktoś z dołu, słuchajcie, bo tu jest ten element, widzicie?
W związku z czym trzeba tam iść na dół. No i dobra, to by się zgadzało. Ale skąd fotograf wykonał zdjęcie? Najprawdopodobniej stamtąd. Ale jak tam dojść? Spróbuję tutaj coś zrobić. O, przeszkadza ten zielony, więc muszę to wykadrować. Słuchajcie, uciekam stąd. Tu jakieś latające coś mnie atakują. Wkurza mnie to. No i takie coś wyszło, trochę odbija. Kurde, balans mi się nie podoba, bo nie zmieniłem sobie na AVB. Nie wiem, ile widzicie, ale tak mniej więcej sobie to zrobię. Teraz sobie dam opóźnienie na 2 sekundy. Ostrość. Lecimy. Dobra, jest zdjęcie. No i wyszło coś takiego, za chwilę wam pokażę na ekranie. Ja tymczasem wieża widokowa Czerniawska Kopa. Bo czas już leci, te chmury zaczynają się jakoś tak pojawiać. A, warto, słuchajcie, testować, robić różne kadry. Nie zawsze właśnie statyw jest pod ręką, ale są jakieś inne naturalne statywy. Także ja idę na Czerniawską Górę pomalutku. Gdzieś to tu jest. Na razie taki fajny asfalt. W kolejnym rozdrożu wydaje mi się, że tu w lewo. Muszę zobaczyć do mapy. Tu jestem. Tu, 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 tu. I teraz idziemy do góry. Później trzeba znowu iść na dół. Tak to jest skonstruowane. Gdzie jestem, słuchajcie? Jestem dosłownie przy tym parku, gdzie są te jaszczurki i tu jest ta tężnia solankowa. Słońce jest zdecydowanie wyżej położone, no bo mamy też godzinę 15:26, a nie 18:00, a ja idę tu do góry. Najprawdopodobniej nie ma oznaczenia, ale tak mi się wydaje. Tu jest, słuchajcie, wieża widokowa na Czerniawskiej Kopie. Że tędy. A to ci dopiero. Dzieciaki mają radochę. O, tam widać wieżę, widzicie? Młynica u góry. A tu mamy tężnię właśnie. Nowiutką z tamtego roku. Tymczasem jestem już na górze parku i idę jeszcze wyżej. Właśnie na kopę.
Na mapie wydaje się, że to jest daleko. Tak na dobrą sprawę wystarczy wejść do drugiej miejscowości Czerniaków Zdrój, wyjść na górę do parku, no i trochę podreptać. I właśnie sobie dreptam. Robi się coraz bardziej stromo. Idę coraz bardziej do góry. Na którym metrze już jestem? 612. No i gdzie teraz? W prawo czy w lewo? W prawo. Mamy na pierwszym tutaj drzewie takim mniejszym i drugim dużym namalowane. Wygląda na to, że jednak jest spory kawałek, a nie kawałek. Tutaj Państwo się poddali. Zeszli w dół, nie doszli na samą górę. Patrzcie, kolejne podejście. Niekończąca się góra. Wydaje się, że chyba jest bardziej wymagająca ta góra niż Sępia Góra. Więc proponuję, jak będziecie Świeradów Zdrój, podjechać autobusem do Czerniawa Zdrój i na Czerniakową Kopę sobie pójść z buta. I doszedłem do takiego miejsca. Wow, tam coś skoczyło w tej wodzie. Doszedłem do miejsca, gdzie można sobie przysiąść i coś zjeść, a ja nawijam i idę sobie teraz tu do góry. Patrząc na mapę, mam nadzieję, że to widzicie, jestem gdzieś tu w tym miejscu. Dotarłem. Wieża drewniana z modrzewia, odporna na warunki atmosferyczne. Takie coś. No i z tej wieży widać, popatrzcie, tam jest młynica, taka malutka, i Sępia Góra dosłownie naprzeciwko nas. Te warunki pogodowe do zdjęć nie były najlepsze. Słońce takie trochę było za chmurami, w związku z czym nie było tego kontrastu takiego fajnego, ale sama wieża jest drewniana. Mi osobiście przypadła do gustu zdecydowanie lepiej niż młynica, która jest stalową wieżą, a ta taki ma fajny klimat. Dajcie znać w komentarzach, co wy o tym myślicie.
Tymczasem ja pomalutku sobie lecę do Świeradowa. No mam jeszcze troszkę, a z wami się żegnam i spotkamy się w następnym odcinku. Także dzięki za oglądanie. Zostawcie łapkę w górę, jeśli wam się odcinek podobał i do usłyszenia. Hej!